Dlaczego nie dajesz znaku życia? Przestałeś mnie kochać? Nie, nie mogę w to uwierzyć. A więc umarłeś. Gdzie jesteś, mój mistrzu? Zrobiłabym wszystko, żeby tylko znowu móc cię zobaczyć.
Małgorzato, jest pewien sposób, abyś mogła odzyskać swojego mistrza. Jeżeli nie wierzycie w nic, to uznajcie chociaż, że sam diabeł istnieje.
Mistrz i Małgorzata, Michaił Bułhakow.